Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj tematem będą kierunkowe tarcze hamulcowe. Ja wiem, że Wy wiecie, że takie tarcze hamulcowe występują, natomiast mimo wszystko bardzo dużo jest zapytań na naszej hotlinii, też mając kontakt z mechanikami, jednak mechanicy mają dylemat, jaki jest poprawny kierunek obrotu tarczy hamulcowej, tak zwanej kierunkowej. Po czym my takie tarcze hamulcowe możemy rozpoznać? Normalnie motoryzacja przyzwyczaiła nas, że najpierw były niewentylowane, potem wentylowane tarcze hamulcowe. No i najczęściej spotykaną tarczą hamulcową, tak zwaną wentylowaną, to jest tarcza hamulcowa, gdzie lamele wentylacyjne rozchodzą się promieniście, tak? Tak. Ale są tarcze hamulcowe takie, że podczas montażu bierzemy ją, chcemy zamontować, ale patrzymy się, że coś tu nam nie gra, czyli mamy dziwnie spiralnie zwinięte te lamele wentylacyjne i od razu się zastanawiamy, jak taka tarcza powinna być zamontowana, która jest lewa, która jest prawa tarcza hamulcowa. Moi drodzy, <clears throat> tarcza hamulcowa jest rodzajem wentylatora grawitacyjnego, wentylator, co powoduje, że czy ona się kręci w prawo, chociaż ta tarcza ma lamele promieniście rozchodzące się wentylacyjne. Ja czuję na dłoni podmuch powietrza, jak z wentylatora. W drugą stronę dokładnie to samo. A czy jak wezmę tarczę hamulcową, miejsca mam mało, musimy się uwinąć tą kierunkową tak zwaną, czyli te spiralnie zwinięte lamele, przyłożę dłoń i będę kręcił w lewą stronę, dmucha. A teraz w prawą, kiedy one będą pod włos. To była lewa, prawa. No nie, żartowałem, nie przyciąga mi ręki. Też dmucha. Dalej ten powietrze jest wydmuchiwane na zewnątrz. Tak. W związku z czym, czy to jest obojętne lewa, prawa tarcza hamulcowa? Nie. Jeżeli kupujemy tarcze hamulcowe i dostajemy dwa różne numery katalogowe do jednego auta, to zazwyczaj przy numerze katalogowym jest napisane L, lewa, R, prawa, strona tarcza hamulcowa i nie mamy dylematu. Jeżeli nie ma opisane lewa, prawa, to zakładam, że technik, mechanik, pan inżynier wie, że kiedy jest poprawny kierunek obrotu tarczy hamulcowej, to te lamele spiralnie zwinięte idą do tyłu. Czyli gdyby to był nasz samochód, zacisk jest z przodu koła, to lamele będą tak ładnie zwinięte spiralnie do tyłu. Tak to ma być zamontowane.
Jeżeli otworzymy opakowanie z tarczami hamulcowymi, a to się bardzo często zdarza i to w popularnych modelach. I ktoś by nie uwierzył, ale Mercedes AMG, Audi Q7, Volvo XC60, 90, BMK w niektórych modelach. Jeden numer katalogowy, a tarcze hamulcowe mają spiralnie zwinięte lamele. No i wyciągamy tarcze, są dwie lewe. Zanim oddacie to do działu reklamacyjnego, zobaczcie te, co ściągliście. I zazwyczaj, albo zawsze, powinny być to tarcze dokładnie tak samo zbudowane. I czy będzie problem, jeżeli zamontuję, że jedna tarcza będzie się obracać do jazdy na wprost poprawnie, a druga, jak to mechanicy mówią, pod włos? Normalnie nie, ale przy jazdach tak zwanych bulwarowych, kiedy jedziemy, żeby dobrze wyglądać w tym samochodzie, są takie prędkości obrotowe koła, że jedna tarcza, czyli ta, która się kręci w przeciwnym <laughs> kierunku, jest gorzej wentylowana. Ona też potrafi mieć, słuchajcie, inny kolor, sugerujący, że tu jednak powstają troszkę wyższe temperatury. Nie jest to niestety wada, mówię niestety, bo mnie się to też nie podoba, ale konstruktorzy pojazdów tak sobie to wymyślili i powiedzieli, że tu generalnie nie ma problemów, bo nie są to auta do wolnego poruszania się, tylko do szybkiej jazdy, a przy większych prędkościach problem nie występuje. Ja wiem, że to jest coraz częściej poprawiane, bo jednak się okazuje, że nawet klocki hamulcowe od tej strony, która się tarcza kręci w przeciwną stronę, potrafią się szybciej zużywać. Musicie na to zwracać uwagę. Polecam sprawdzać z wyposażeniem fabrycznym, bo jeżeli fabrycznie była lewa i prawa, taki komplet tarcz powinniście wy również dostać do montażu do samochodu, który akurat jest na warsztacie.